Dzisiaj, moi drodzy, wchodzę sobie w zaplanowany mój tydzień i będę robić mm, zupa krem z batatów i z cukinii oraz bułki na parze z szarpanym kurczakiem. Także zaczynamy sobie gotowanie. Dolewam sto pięćdziesiąt gramów wody. Oczywiście przepis będzie z wykorzystaniem Thermomix Frienda, także będzie to też dla Was jakaś inspiracja. Dolewam teraz piętnaście gramów oleju. Dalej dwadzieścia pięć gramów drożdży świeżych pokruszonych na kawałki. Także dodaję drożdże. Dorzucam łyżeczkę cukru. A czekajcie, bo sól wziąłem. Łyżeczkę cukru. Hyc, mamy. Dalej zakładam sobie pokrywę z miarką i mamy dwie minuty podgrzewanie, trzydzieści siedem stopni, obroty. Kolejny etap to jest łyżeczka soli. Dalej zakładam pokrywę. Mamy wyrabianie ciasta dwie minuty. Przekręcam pokrętło i ciasto mi się będzie wyrabiało. Thermomix nastawiam na mycie wstępne, a ja sobie podzielę ciasto na kawałki i uformuję bułki. Jeden z moich klientów pokazał mi bardzo fajny sposób na formowanie bułek. Robimy to sobie po prostu od tak ręką, kręcimy, chyba to tak było, jak dobrze pamiętam. I zobaczcie, bułeczka jest ukręcona. Kręcę z tego ciasta dwanaście. Bułeczki już są ukręcone i zostawiam je do wyrośnięcia. Jadę teraz dalej. Dorzucam sobie sto gramów cebuli i dorzucam, a jeszcze dobra, ten kawałeczek. I dorzucam teraz dziesięć gramów imbiru pokrojonego w plastry. Olej dodany, pokrywa jest, rozdrabniam pięć sekund, obroty pięć. Zgarniam wszystko kopy. Ładnie mi się rozdrobniło. I teraz trzy minuty, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden, podduszam. I teraz dorzucam do mojej zupy pięćset pięćdziesiąt gramów batatów. Dalej i dorzucam cukinię pokrojoną na kawałki, dwieście gramów cukinii. Cyk, cyk, cyk. Pokrywa i rozdrabniam pięć sekund, obroty pięć. Gotowe. Wszystko jest ładnie rozdrobnione. I teraz dolewam tysiąc gramów wody.
Teraz łyżeczka soli. Łyżeczka jest, dobra. Pieprz czarny. I dalej e, dwie łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego. Jest koncentrat bulionu, który też można sobie przygotować w Thermomixie, czyli taka domowa kostka rosołowa. Teraz dalej zakładam sobie pokrywę i przestawiam moją zupę na Thermomix. Zupa jest przestawiona na Frienda, a na moją zupę stawiam wyrośnięte bułki. Pyk, zobaczcie, jak ładnie wyrosły. I kontynuuję tutaj dalej. Z automatu wyskoczą mi tutaj na... Czyli jak kliknę sobie tutaj wyślij, to łączy mi się Thermomix Friend z Thermomixem i od razu mam ustawienia. Przekręcam sobie tutaj na jedynkę i będzie mi się gotowało trzydzieści minut. W tym czasie, co będzie się gotowała zupa, ja będę sobie robić szarpanego kurczaka. Umieszczam drugie naczynie, dodaję pietruszkę, dwa ząbki czosnku. Idealnie mi się rozdrobniło w kilka sekund. Teraz dodaję do tego wszystkiego czterysta gramów pomidorów z puszki. Mam pomidory, jadę dalej i piersi z kurczaka. Pierś z kurczaka dorzucona, teraz dolewam trzydzieści gramów sosu sojowego. Jest sos sojowy. Łyżeczka cukru i łyżeczka papryki słodkiej mielonej. I jeszcze teraz mamy paprykę ostrą. Jedną czwartą łyżeczki dam, żeby nie było tutaj za bogato. I wędzoną paprykę. Słuchajcie, jeszcze jest wędzona. I zakładam sobie pokrywę. dwadzieścia minut, obroty wsteczne jeden, a na górę zamiast miarki postawię sobie koszyczek. Także tutaj robi mi się szarpany kurczak, tutaj bułeczki, a tutaj, um, co my tutaj mamy? Zupę. Kurczaka teraz muszę rozdrobnić. cztery sekundy na obrotach wstecznych. Teraz odstawiam sobie kurczaka, a tu jadę dalej. Biorę sobie drugie naczynie z zupą, bułki przestawiam na talerz. Zakładam sobie pokrywkę, miarkę na zupę. Miarka założona, minutę, miksuję zupę na krem.
I zobaczcie, kochani, tak wygląda zupa. Paruje mi tutaj, ale jakoś widać. A tak wygląda ten szarpany kurczak. Zobaczcie. Już go próbowałam, jest pyszny. I teraz moje bułeczki na parze przekrajam na pół. Podaję z kurczakiem i z moją zupą krem.